Pani poseł, wybiera się pani na Marsz Niepodległości?
Oczywiście.
A dlaczego tam warto się wybrać?
Bo to jest jedno z piękniejszych, patriotycznych świąt w Polsce. Inicjatywa całkowicie oddolna. To jest coś cudownego, kiedy w Warszawie tego jednego dnia spotyka się, spotykają się setki tysięcy osób z całej Polski, a także z zagranicy, bo wielu obcokrajowców też przyjeżdża do nas, by razem z nami świętować odzyskanie przez Polskę niepodległości. To jest święto radosne i takim świętem powinno pozostać, bo mam świadomość tego, że możemy spodziewać się różnego rodzaju prowokacji. Bardzo chciałabym tego uniknąć i apeluję, jeżeli ktokolwiek na swojej drodze spotka prowokatorów, żeby nie wdawał się w to, co próbu- będą być może próbowali naszykować prowokatorzy, bo to jest bardzo ważne, pani redaktor, że bardzo ciężko przez ostatnie lata było udowodnić w mediach, że Marsz Niepodległości to jest ten tak zwany marsz faszystów. Zawsze panowała taka narracja, czy Marsz Niepodległości zawsze próbował być oczerniany w ten sposób. My, którzy idziemy na Marsz Niepodległości z naszymi dziećmi, z naszymi babciami, dziadkami, przyjaciółmi, byliśmy wyzywani od najgorszych, byliśmy odsądzani od czci i wiary. <clears throat> I dla nas to było uwłaczające, kiedy ktoś tak o nas mówił, bo ja maszerując na Marszu Niepodległości nie czułam się jak faszystka, czułam się jak Polka, która kocha swój kraj, która świętuje odzyskanie niepodległości i świętuje to, że <clears throat> po stu dwudziestu trzech latach że wreszcie pojawiliśmy się na mapie Europy i mogliśmy w sposób suwerenny decydować o swoim państwie. A jest grupa osób, grupa polityków w Polsce, której zależy na tym, by jak najgorsze obrazki...
I która to grupa polityków?
No chyba pani redaktor doskonale wiemy, no stara Platforma wróciła z impetem już w trakcie strajku rolników kilka miesięcy temu. Obawiam się, że będzie dokładnie to samo teraz, czyli będzie powtórka jeszcze z marszu dwa tysiące czternastego roku. Natomiast niektórym politykom zależy na tym, by ludziom Marsz Niepodległości zohydzić, by pokazać w międzynarodowych mediach, że tak, zawsze wam mówiliśmy, że tam idą łobuzy, chuligani, faszyści, to teraz macie te obrazki, tak to wygląda. To jest nieprawda.
Ale, ale pół minuty do końca, ale muszę przypomnieć słowa Rafała Trzaskowskiego, bo tak dużo rozmawiamy o tych różnych słowach.
To jest, pani redaktor, nieprawda.
dwa tysiące dwudziesty rok, chętnie wezmę udział. To była kampania prezydencka, żeby była jasność. No więc pytanie, czy to może będzie akurat ten marsz?
Panie redaktor, każdy jest mile widziany na Marszu Niepodległości. Każdy, kto kocha swój kraj, jest mile widziany na Marszu Niepodległości. Tylko bardzo proszę o to, by tego święta nie niszczyć, nie prowokować i nie produkować fałszywych obrazków.
Czyli spodziewa się pani Rafała Trzaskowskiego, czy nie? Tak szczerze.
Myślę, że nie dorósł jeszcze chyba do tego.
Bardzo.
Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej, lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz.